Cześć, tu Bartosz. W tym odcinku skupimy się na tym, żeby nasza strona zaczęła dobrze wyglądać na większych szerokościach ekranu. Na ten moment możemy zobaczyć, że szerokość, na której wyświetlamy naszą stronę, da się bardzo łatwo modyfikować, przesuwając belkę narzędzi deweloperskich. Jeżeli potrzebowalibyśmy trochę bardziej zaawansowanych opcji, tutaj znajduje się takie narzędzie, które nazywa się emulatorem. I możemy tutaj zasymulować to, że nasze urządzenie jest określonego typu, ma określone wymiary ekranu. Można sobie też skonfigurować tą listę, którą tutaj widzimy, e, i możemy symulować obracanie tego ekranu. Nas interesuje to, żeby skorzystać z szerokości ekranu. Nie będziemy się tutaj bawić w dodatkowe e, ustawienia, które mogą być wykrywane z poziomu C S S-a, więc skupię się tylko i wyłącznie na jednej właściwości. Gdy spojrzymy, jak wygląda składnia, możemy przejść do kodu i zaaplikować te konkretne reguły. Także przejdę do mojego kodu i na samym dole, co jest istotne, dopiszę media queries. Dlaczego na samym dole? Ponieważ zaczęliśmy nasz design w stylu mobile first. Wszystkie C S S-y, które są aplikowane od góry, będą takie same, zarówno dla wersji mobilnej, jak i dla wersji desktopowej. Ja będę chciał teraz dopisać, co ma się zmienić, gdy ekran jest trochę szerszy. Także dla media, e, gdzie szerokość ekranu jest większa, równa tysiąc dwieście pikseli. Dlaczego tysiąc dwieście? Bo jeżeli dobrze pamiętam, ten ekran ma tutaj około tysiąc sto. Będę chciał mieć jeszcze marginesy. Także możemy spokojnie założyć, że od tysiąca dwustu pikseli w górę chcemy coś zmienić. Na początek zmienię kolor tła, czyli mogę dla body zaaplikować background color. Dajmy na to aqua. Zapisuję to i gdy zajrzymy na naszą stronę, gdy poszerzymy ją odpowiednio, zmienia się kolor tła. Skoro potrafimy zmienić kolor tła, możemy też zmienić różne właściwości związane z layoutem. Także zamiast zmieniać kolor tła, zaaplikuję tutaj selektor, który wybierze nasz kontener, w którym, zobaczcie, znajduje się obrazek oraz div. Będę chciał ten kontener wyświetlić w stylu flex. Także display zmienimy na flex. To sprawi, że elementy automatycznie dla większej szerokości powinny ułożyć się jeden obok drugiego. Ale o, mamy problem. Z czego problem wynika? Otóż nasz obrazek jest tutaj, A div znajduje się poza kontenerem. Dlaczego? Bo nasz kontener ma ograniczoną szerokość. I do tego przypomnę, że żeby zrealizować te przy obcięte narożniki, żeby obrazek nie wystawał, w jednym z poprzednich odcinków ustawiliśmy overflow hidden dla czegokolwiek, co wystaje poza kontener. Ale jak już mierzyliśmy kontener na designie, wiemy, że ma około tysiąca pikseli, także możemy mu nadać szerokość tysiąc pikseli, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Jest prawie dobrze, musimy tylko odwrócić kolejność. Przypominam, że Flex posiada taką właściwość, która nam w tym pomoże. Flex Direction, Row Reverse. To sprawi, że nasze elementy zmienią swoją kolejność. I teraz mamy jeden problem, mianowicie nie ustalałem szerokości dla kontentu, który się tu wyświetla, więc yy, zmieńmy ją. Bo jeżeli dobrze pamiętam, content ma ustawiony padding, kontener ma ustawioną szerokość, więc w tym momencie możemy dla contentu ustalić, że niech zajmie sześćdziesiąt procent szerokości. Zapisuję to. No i niestety się nie udało. Co jest grane? Zwróćcie uwagę, że nasz obrazek ma w swoich stylach sto procent szerokości. To zaszłość z jednego z poprzednich odcinków. Także możemy też dla obrazka ustalić, że szerokość będzie miała automatyczną. Zobaczmy, jak to się teraz zachowa. Niewiele się zmieniło. Zmieńmy w takim razie szerokość na sztywną, żeby była równa czterdzieści procent. Ok, udało nam się dopasować szerokość, ale zwróćcie uwagę, że obrazek stracił swoje proporcje, ponieważ wysokościowo stara się dopasować do miejsca, które ma, mamy do dyspozycji i owszem, zajmuje określony obszar, ale grafika, która się tu wyświetla, już nie jest poprawna. Pokażę to w jeszcze bardziej drastycznym wariancie, gdzie mamy dwadzieścia procent szerokości i widzimy, że to już jest kompletnie nieczytelne i wygląda jak błąd. Żeby to zaadresować, możemy skorzystać ze specjalnej właściwości na obrazkach, która nazywa się Object Fit. Tu jest kilka ciekawych opcji. Jedną z nich będzie contain, cover. Nas interesuje cover. Zapiszę to. I teraz widzimy, że proporcje zostały odzyskane i nasza grafika wypełnia określony obszar, aczkolwiek nie, do, nie widzimy całości. Wynika to z faktu, że właściwość cover sprawi, że obrazek rozciągnie się do takiego stopnia, żeby przykryć kontener, który ma do dyspozycji. Tutaj mamy do, do dyspozycji czterdzieści procent szerokości naszego kontenera i wysokość sto procent wynika to z tego, jak ułożyły się elementy zgodnie z flexem.
No dobrze, to jest prawie to, co chcieliśmy osiągnąć. Tu jeszcze jest drugi element. Przypominam, że dla listy wyświetliliśmy elementy flexem z direction ustawionym na column. Jedyne, co musimy zmienić teraz dla U L-a w tym wariancie, to jest flex direction i ustawimy to na row. Zapisuję. I jest już trochę lepiej. Fajnie by było te elementy wyśrodkować, także zobaczmy, dlaczego one znajdują się w tym miejscu. Jest właściwość flexowa, która nam tu pomoże. Będzie to justify content i ja zastosuję tutaj space between. Space between rozłożę te elementy tak, żeby odstępy między nimi były równe, nie zachowa żadnego dodatkowego odstępu na krawędziach. Zobaczmy, jak to wygląda w naszym designie. Także przyjrzymy się tutaj. E, widzimy, że elementy są na równi z contentem i też nasz padding urósł trochę. Zobaczmy, jakie to są wymiary. Mamy tu około sześćdziesięciu pikseli, dajmy na to siedemdziesiąt pikseli paddingu. No dobrze, jeżeli mamy siedemdziesiąt pikseli paddingu, również możemy to zaaplikować bezpośrednio na kontencie. Padding siedemdziesiąt pikseli. Zobaczmy, jak to się zachowa. Odstępy są ok. Co jeżeli chodzi o wyśrodkowanie treści? Czy dalej jest wyśrodkowana? Nie. Treść jest do lewej strony, także możemy dla naszego kontenera zmienić tą regułę również w obrębie media queries. Także content będzie miał text align left. Zapisuję to. I content jest do lewej, elementy są rozsunięte. Tutaj przydałby się jeszcze jakiś odstęp. Myślę, że możemy śmiało dla listy narzucić jej margines górny. Dajmy na to pięćdziesiąt pikseli. Zapisuję to. I już wygląda to mniej więcej tak, jakbyśmy chcieli. Zwróćcie uwagę, że jak teraz zwężę naszą stronę, design automatycznie przeskoczy na wariant mobilny. Także w ten dosyć prosty sposób możecie bardzo dużo zmienić w obrębie tego, jak wygląda i działa wasza strona. Pokazałem Wam tutaj bardzo prosty przykład. Jeżeli mamy do czynienia z dużo bardziej złożonym layoutem, być może będziemy musieli sięgnąć do takich specjalnych reguł, które nazywają się container queries, ale o tym dużo, dużo później. C S S to bardzo złożony język. Nie dam rady tutaj wejść w szczegóły każdej możliwej właściwości. Przypominam, że dokumentacja jest waszym przyjacielem. Także cokolwiek nowego pojawi się w jakimkolwiek przykładzie kodu, który widzicie w internecie, warto tutaj zanurkować i zobaczyć różne inne powiązane tematy. Zwykle na samym dole danej dokumentacji znajdą się odnośniki do różnych innych zagadnień, które warto przy okazji przyswoić, żeby lepiej poczuć się w obrębie danego tematu.
Tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym wideo. Cześć!